Mieszkamy na Służewcu. To aż do Żoliborza mamy wszystkie sklepy poobrażane. Pański sklep jest ostatni. To teraz już chyba na Bielany będziemy.
Do Bydgoszczy będę jeździł, a tu nie będę kupował.
Uspokój się.
Proszę, niech mnie pan umieści na tej swojej gablocie.
Przepraszam bardzo, ale to my decydujemy, kto będzie wisiał na tej naszej gablocie.
Tak?
Tak.
A teraz?
Jak nowonarodzony. 9, 7, 8, przełom, wkurwione dzieciaki wykonali dzieło, podwórko, tam to się zaczęło, mój rap i ja, nie raz, nie dwa. Na ludzi młodych wywiera wpływ, w walce o lepsze jutro wspieram ich szczych, obietnic dzieciakom nie składam, realia przedstawia rdzenny warszawiak. Idzie nowy, idzie lepszy, jak większość Włodi rapu nie spieprzy. Tak się dzieje, więc jestem tu konieczny, ty pseudo MC nie czuj się bezpieczny. Rusz się siostro, słuchaj bracie, moja ksywa Włodi tu na kacie. To ofensywa, jakiej jeszcze nie znacie, dla ziomka piątka, leszcze odpadacie.
Nie zatrzymasz mnie, jak wschodzącego słońca. Nie zatrzymasz mnie, mój postęp będzie trwał bez końca. Nie zatrzymasz mnie, jak wschodzącego słońca. Nie zatrzymasz mnie, mój postęp będzie trwał bez końca.
DJ i ja potwierdzamy prestiż, robimy rap, z którego nie kpisz. Tego ci brakuje, za tym tęsknisz. Jak nie tlisz, to zaraz skręcisz. Jeszcze jedno, kobiety negliż, mężczyzną jesteś, tego nie skreślisz. Jak tagów to ja wszechobecnych, czy wynagrodzeń za płytę nędznych. Słuchaj ziom, powiadam za prawdę, dzieciaki są na mój rap podatne. Dla nich nagrywam, dopóki nie padnę. Wielu chce, bym przestał, niech zgadnę. Co zazdroszczą, że się wybiłem? Robię to, o czym zawsze marzyłem. Co mi nie jest miłe, rzadko innym czyniłem. Jak już mówiłem, szacunek daje siłę.
Nie zatrzymasz mnie, jak wschodzącego słońca. Nie zatrzymasz mnie, mój postęp będzie trwał bez końca. Nie zatrzymasz mnie, jak wschodzącego słońca. Nie zatrzymasz mnie, mój postęp będzie trwał bez końca.
To dla ludzi, z którymi trzymam, dla nich miłość z serca wyrzymam i nie przeginam, że wrogowi dziękuję, bo siłę hoduję na tym, co on knuje. Dla nas zabawa na koncercie, dla ciebie gnoju, noc w internecie. Z koleżkami coś pozorujecie, na mój temat śmiecie, co wy wiecie. Elo młodzi spod przychodni, inspiracja dla mnie od nich. Dzieci ulicy prawdy są głodni, nie gadżetów czy szerokich spodni. Dla mnie rap jest substytutem tego, czym ulice są zatrute. Chcę mieć ręce wolne, nie zakute, propagować radość, a nie smutek. I na skutek mego działania z okien bloków słyszę nagrania. Szkoła przetrwania, jestem na kolumnach. Moja rodzina ze mnie jest dumna.
Dobra Włodi, mikrofon zostaw, sytuacja innych staje się żałosna. Jesteś winny, kto im głos da? Na pewno nie ja, to prosta riposta.
Nie zatrzymasz mnie, nie. Jak wschodzącego słońca nie zatrzymasz mnie. Mój postęp będzie trwał bez końca. Nie zatrzymasz mnie, nie. Jak wschodzącego słońca nie zatrzymasz mnie. Mój postęp będzie trwał bez końca. Nie zatrzymasz mnie, nie. Jak wschodzącego słońca nie zatrzymasz mnie. Mój postęp będzie trwał bez końca. Nie zatrzymasz mnie, jak wschodzącego słońca nie zatrzymasz mnie. Mój postęp będzie trwał bez końca. Nie zatrzymasz mnie.